Witamy Was w trzecim odcinku. Anna Rydel, firma Commvault i oczywiście nasz gość specjalny Paula Januszkiewicz z firmy CQURE.
Cześć.
W dniu dzisiejszym będziemy opowiadać o kampaniach phishingowych, a generalnie o zapobieganiu takim atakom typu phishing, czyli troszkę o wędkowaniu.
Zdecydowanie jest to wędkowanie, ponieważ celem jest uzyskanie dostępu do danych bądź też do komputera użytkownika.
I jak zwykle dziś z nami mistrz barista, mistrz Polski, Rafał Adamek. Jak zwykle umili nam czas dobrą kawą. Było espresso, było
Dzień dobry, cześć.
Cześć, cześć.
cappuccino, co dziś?
Dziś będzie cafe latte przygotowane metodą latte art, czyli będą powstały jakieś ciekawe wzory na kawie, czyli to, co tygrysy lubią najbardziej, malowanie na powierzchni espresso mlekiem.
Na cappuccino też nam coś malowałeś. To czym się różni cappuccino od latte?
Cappuccino to kawa, która objętościowo powinna wynosić w granicach 180 ml. A wiadomo, że Polska jest krajem mlekolubnym, gdzie te bariery zostały troszeczkę przesunięte do 200-220 ml. Takie mniej więcej wielkości cappuccino możemy spotkać w kawiarniach, w restauracjach. Jednakże oryginalnie to kawa przygotowana do 180 ml, a wszystkie kawy mleczne przygotowane na bazie espresso i mleka powyżej 180 ml możemy uznać za caffè latte. Nic innego jak kawa z mlekiem z tłumaczenia włoskiego. Stąd przygotuję dla Was tą kawę. Caffè latte wybierają osoby, dla których cappuccino dalej jest zbyt intensywną kawą pod względem goryczki i odczucia espresso. Caffè latte jest po prostu dużo słodsza, dużo bardziej delikatna. No i dla nas baristów jest najlepszą kawą, dlatego że możemy popisać się wzorami na kawie i tak naprawdę ogranicza nas tylko nasza wyobraźnia, co na tej kawie może powstać.
I jak się tworzy takie wzory?
Jak się tworzy te wzory? Powstają one poprzez odpowiednio nalanie mleka na espresso. Zresztą będziecie mogli Państwo to za chwileczkę zobaczyć.
A jak to jest, jak takie mistrzostwa przebiegają, to czy to jest też jeden z elementów, który prowadzi do tego mistrzostwa?
Jeżeli mówimy o mistrzostwach latte art, to jest kluczowy element, ale jeżeli mówimy o mistrzostwach Polski, mistrzostwach świata baristów, kawa artystyczna na pewno wpływa pozytywnie na ocenę wizualną, ale tutaj najważniejszy jest jednak smak, czyli smak musi być najlepszy, jaki możemy przygotować, a efekt wizualny jest oceniany, ale jest on troszeczkę mniej brany pod uwagę niż w przypadku latte art. A mistrzostwa polegają na przygotowaniu 4 espresso, 4 cappuccino i 4 drinków dowolnych na bazie kawy. Stąd naprawdę jest co robić w 15 minut.
No okej, to co? Zaskocz nas jakimiś rysunkami. Jestem ciekawa.
Już jak najbardziej.
<laughs> Dzięki.
Dzięki.
Proszę bardzo, dwa razy
Super.
Wow, ale z ciebie
kafe latte.
Dzięki.
dyplomata po kwiatuszku, żebym nie była zazdrosna.
Tak, dokładnie tak.
Tak, właśnie tak.
Chciałem przygotować dwie identycznie wyglądające kafe latte przygotowane dla Was.
A to jest jakiś specjalny tulipan?
Tak, to jest specjalny tulipan, taki wyjątkowy dla Was. Wyjątkowy dzień, wyjątkowe osoby, więc wyjątkowe kawy.
Super, uspokajam, nie pokłóciłyśmy się po ostatnim odcinku za to serduszko i...
Dyplomata i gentleman.
Tak, ale te kwiatuszki doceniamy.
Bardzo mi miło. Dokładnie. Kawa będzie delikatna, słodka. Jeżeli chodzi o temperaturę, musimy zwrócić uwagę na to, że temperatura w fazie finalnej osiąga 65 stopni, stąd kawa będzie delikatnie szczypała w język, ale nie będzie ona bardzo mocno parzyła naszego podniebienia. Stąd mieszamy i kosztujemy.
Mieszamy? Mieszamy. Mieszamy.
Dziękuję bardzo.
To mieszamy, dzięki.
Dzięki. Dziękujemy, dziękujemy.
My znowu o tym mieszaniu, tak, bo troszkę można namieszać, prawda, takim phishingiem. Teoretycznie phishing z nami od lat, więc wszyscy wiemy, żeby unikać tak, otwierania jakichś dziwnych maili z podejrzanymi załącznikami, więc wydawałoby się, że no, metoda już będzie nieskuteczna, a ciągle phishing jest z nami, więc może opowiedz nam, co takiego teraz osoby, które projektują tego typu ataki, wykorzystują, żeby mimo wszystko tą naszą czujność uśpić.
Przede wszystkim phishing jest tą główną metodą dostawania się złośliwego oprogramowania do organizacji. Tutaj musimy to powiedzieć, dlatego że też i mówimy, że człowiek teoretycznie jest najsłabszym ogniwem, a ponieważ człowiek jest tym, który odbiera ten mail, w którym może być załącznik czy link i tak dalej. Ważna jest też oczywiście po tej drugiej stronie technologia, która by przeciwdziałała tym właśnie zachowaniom użytkowników. Czyli jeżeli użytkownik kliknie w ten link i coś faktycznie tam się ściągnie, no to po pierwsze musimy po tej dobrej stronie zabezpieczyć się przed takimi rzeczami. No ale wiadomo jak jest, nie wszystkie firmy posiadają tego typu zabezpieczenia, więc mamy różnego rodzaju kampanie phishingowe, które czy też na przykład mają załącznik, który użytkownik powinien otworzyć. Zwykle jest to jakiś dokument z makrem, czy też na przykład link, który nas kieruje do jakiegoś kodu, który użytkownik zostaje zachęcony, żeby w ogóle uruchomić, czy też może to być na przykład takie typowe zachowania związane z zmianą nazwy jakiejś znanej, zaufanej domeny. Czyli na przykład możemy pobawić się kolejnością literek, możemy zakodować literkę w jakiś inny sposób, czyli literka I na przykład wygląda w taki, a nie inny sposób, ale już w innym kodowaniu będzie I z troszeczkę inną kropką i użytkownik tego nie zauważy. Więc to może być na przykład jakiś link z tekstem. Więc jest tutaj parę takich technik, które pozwalają nam na zakodowanie, zmianę nazwy, czyli tak naprawdę oszukanie naszych oczu, zwykle czujnych, mimo wszystko, bo dużo osób przechodzi szkolenia właśnie takie security awareness, a jednak mimo wszystko nadal się daje złapać, no ponieważ ta domena wygląda no niemalże tak samo.
Jedną z takich standardowych technik jest to, jak ja na przykład lubię zaczynać projekty po stronie klientów, czyli przeprowadzanie password spraying na zewnętrzne jakieś usługi właśnie w danej firmie. Czyli na przykład mamy organizację, powiedzmy, podając realistyczny przykład, niedawno robiłam pentest, w którym była organizacja, w której pracowało około 6000 osób. No i zrobiłam taki standardowy password spraying, używając konkretnych nazw użytkowników, no i takiego typowego podejścia pod tytułem jako hasło nazwa firmy 2020. I wyobraź sobie, że z tych 6 tysięcy, powiedzmy, 29 osób miało to hasło, więc logujesz się na daną skrzynkę danej osoby, nie było multi-factor authentication i ten phishing, który nadal może zostać z tego poziomu wykonany, jest już zupełnie innym phishingiem.
No tak.
Bo ktoś by powiedział, ok, ja nie znam tej osoby, albo to jest mail z jakiejś innej domeny, a to jest mail z naszej oryginalnej domeny, tylko wysłany po prostu przez kogoś innego.
Wow, dotknęłaś też tematu haseł. Dzisiaj o hasłach co prawda nie planowałyśmy rozmawiać, ale też mnie to zainteresowało, bo właśnie to jest jeden ze sposobów, żeby dostać się do systemów. I teraz co o tych hasłach możesz nam powiedzieć? Warto w ogóle stosować mocne hasła, czy i tak byś była w stanie je złamać?
Haha, to zależy tak naprawdę od usługi, która akceptuje dane hasło. Oczywiście wszyscy zmierzamy do ery, w których jednak nie będziemy korzystać z haseł, będziemy korzystać z aplikacji uwierzytelniających, czyli takich Authenticator App, gdzie na przykład wpisujemy sobie hasło, przekierowani jesteśmy do danej aplikacji, akceptujemy w aplikacji, na przykład bankowe rozwiązania już zmierzają w tą stronę, więc nie jest to nam obce. I na tej zasadzie właśnie się logujemy do naszych usług, więc to jest jakby kierunek. Niemniej jednak praktyka wygląda tak, że te hasła nadal istnieją. Są rozwiązania, które wymagają podania hasła i koniec. I tak to rozwiązanie wygląda, więc nie mamy innej możliwości. Niemniej jednak samo reużywanie haseł jest bardzo istotne w cyberbezpieczeństwie, z racji tego, że na przykład, nie wiem, jeżeli taki LinkedIn zostanie zhakowany, a był w 2014 roku, wyciekają nazwy użytkowników, wyciekają hasła, niestety czystym tekstem, można by się zastanowić czemu, a to już jest inna kwestia, to dane hasło idzie sobie na listę haseł, ktoś sobie może tą listę kupić, być może jest to publiczna, darmowa lista i na pewno, na pewno to hasło zostanie spróbowane w innych serwisach również. Więc kluczem tutaj jest na pewno nieużywanie tych haseł. A w kontekście phishingu też o tyle jest to ciekawe, że jeżeli hakerowi uda się uzyskać dostęp do workstacji użytkownika i użytkownik zapisał sobie na przykład chociażby te hasła w przeglądarce, to na takiej prostej zasadzie w systemie, akurat w Windowsie jest taka platforma, która się nazywa Data Protection API. To jest platforma kryptograficzna, która pozwala nam na zarządzanie naszymi własnymi sekretami, tak to nazwijmy. Ale jeżeli coś jest uruchomione jako użytkownik, to ma dostęp do użytkownika sekretów. Czyli uruchamiam oprogramowanie jako ja, no to wiadomo, mam dostęp do swoich rzeczy. A jeżeli haker uruchomi jako użytkownik, to ma również i dostęp do tych wszystkich innych rzeczy.
Wszystkiego.
Dlatego phishing jest tak strasznie niebezpieczny, bo jeżeli już się padnie ofiarą phishingu, to bardzo często wyciekają również inne dane.
Pozwól, że wezmę łyka kawy, bo tutaj Rafał się postarał, a jest tak ciekawe jest to, co mówisz, że nawet nie spróbowałam.
Ja też.
Pyszna. Bardzo taka delikatna.
No właśnie i zobacz, powiem Ci, że za każdym razem zaczynam rozumieć już coraz bardziej te różnice między cappuccino a latte inaczej, prawda?
Tak, zdecydowanie inaczej.
No właśnie, no to czyli tak, phishing jest, nie tylko przez maila, tak jak mówiłaś, można się dostać. A powiedz mi, czy w takim razie organizacje, które gdzieś tam będą słuchać tego nagrania, mogą zastanowić się nad metodami takiej prewencji, no poza szkoleniami. Mówiliśmy, że robimy te szkolenia, ale i tak udaje się skonstruować takie maile, że mimo wszystko w ten link klikniemy. To co dalej w takim razie? Jak się zabezpieczyć przed tym, co się podzieje po kliknięciu?
Przede wszystkim mogą nawet dużo rzeczy zrobić wcześniej, tak? Żeby takie ataki się w ogóle w jakimś tam stopniu nie pojawiały. Oczywiście wiadomo, że phishing mimo wszystko może przejść przez wszelkiego rodzaju filtry. Jak już przejdzie, jak już użytkownik kliknie w tego linka, da się nabrać de facto albo uruchomi dokument z makrem, no to naszym zadaniem jest przeciwdziałanie uruchamianiu tego kodu. Więc możemy tutaj oczywiście mówić o rozwiązaniach antywirusowych, ale jeżeli dany phishing jest nowym rozwiązaniem, którego nikt nie widział, dany kod w efekcie, no to tutaj nie mamy co za bardzo liczyć na wykrycie. Niemniej jednak właśnie korelacja zdarzeń albo zapobieganie uruchomieniu kodu w kontekście whitelistingu tutaj ma jak najbardziej ogromne znaczenie. Nie znam tego kodu, nie uruchamiam. Są też pewnego typu zachowania właśnie w kontekście makr, typu mamy dokument Office'a i w nim mamy makro, no to wiadomo, makro, żeby się uruchomić, uruchamia proces potomny, czyli tam child process to się nazywa, i w efekcie możemy zapobiegać właśnie takiemu zachowaniu, bo normalnie w aplikacjach tego typu takie rzeczy się nie dzieją, więc po prostu nie uruchamiamy w ogóle procesów potomnych z pakietu typu Office. Więc jest kilka podejść, kilka, kilka sposobów zarządzania tym, natomiast wszystko się i tak sprowadza do whitelistingu.
Okej, no to udaje się i w takim razie jak można namieszać taką metodą phishingową?
No tutaj oczywiście wszystko zależy od wyobraźni hakera, tak? Możemy czy też na przykład wykraść dane uwierzytelniania danego użytkownika po to, żeby skraść jego tożsamość. Możemy się próbować przemieścić dalej, czyli zrobić ten tak zwany lateral movement, bo być może celem hakera jest poprzez phishing właśnie dostanie się do środka organizacji, żeby na przykład wykraść innego typu informacje, tak? Leżące gdzieś tam na serwerze plików. Więc kolejnym krokiem będzie zweryfikowanie, jak wygląda bezpieczeństwo danej workstacji, czy jesteśmy użytkownikiem o dużych przywilejach, czy nie. Czy użytkownik lokalny będzie na przykład, załóżmy, administratorem. Jeżeli nie, to czy jesteśmy w stanie się w jakiś sposób do tego administratora dostać, na przykład poprzez miskonfigurację. Usługi systemowe są bardzo często takim punktem odniesienia, chociażby znana platforma GOG do gamingu. Nasz zespół akurat wykrył Zero Day Vulnerability, która pozwala na przeniesienie się z użytkownika do poziomu local systemu, czyli do najwyższych przywilejów w systemie. Więc to też jest jakby, wszystko zależy od danego kontekstu, dlatego swoją drogą cyberbezpieczeństwo jest takie ciekawe, Bo wszystko w ogóle zawsze jest inne. Za każdym razem, jak do czegoś dostajesz, to po prostu jest inaczej i wszystko zależy od tych kontekstów.
No właśnie, jaki jest cel, prawda? No bo to jest tak trochę, jesteś w środku, no i okej, no jesteś w środku.
Dokładnie tak.
I teraz tak naprawdę tak, co ty chcesz zrobić, tak?
Co jest wokół mnie, tak?
Będąc już w środku.
Absolutnie tak. I kolejnym etapem de facto będzie się prawdopodobnie haker próbował dostać do albo właśnie danych, albo w celu uzyskania jeszcze większego dostępu. Tak, czyli dostanie się gdzieś tam, przeniesienie się do serwera, przeskanowanie sieci w poszukiwaniu innych podatności, czyli koncept Shadow IT, zobaczenie, jak w ogóle właśnie wygląda dostęp do danych, w efekcie, jak już się gdzieś tam dostanie do kolejnego etapu, zrobienie memory dumpu, wyciągnięcie z dumpu pamięci, na przykład danych do logowania użytkowników, być może tam był domain admin zalogowany, więc bardzo często wszystko się sprowadza do błędach w konfiguracji, do nieprawidłowym zarządzaniem użytkownikami, tymi najbardziej uprzywilejowanymi. Chociażby sam koncept domain admina jest tutaj w wielu organizacjach troszeczkę przemieszany z tym, jak to powinno wyglądać. Domain admin powinien się moim zdaniem nazywać domain controller admin i to jest konto, nawet nie osoba, tylko to konto, które loguje się tylko i wyłącznie na kontrolę domeny, a nie do innych komponentów infrastruktury. Do innych serwerów są inne konta. Więc tutaj oczywiście tak generalizując trochę, ale właśnie taki podział na role i podział generalnie na uprawnienia w danej infrastrukturze to jest coś, co w znaczący sposób obniża ryzyko przeniesienia się dalej, uzyskania dostępu do danych, czy w ogóle skompromitowania całej infrastruktury.
Totalnie tutaj się z tobą zgadzam i w Commvaulcie zawsze gdzieś tam nacisk kładliśmy na granulację uprawnień i takie w zasadzie jedna zasada przyświeca. Dajesz minimum uprawnień, które pozwala takiemu administratorowi na wykonanie jego zadań, prawda? Czyli im mniej ma uprawnień, tym lepiej tak naprawdę.
Absolutnie i to też lepiej dla niego, dlatego że jeżeli taki atak się wydarza, no to on bardzo często odwołuje się do kont konkretnych osób. Więc w interesie administratora jest być monitorowanym, w interesie administratora jest mieć jak najmniej wszelkiego rodzaju uprawnień w systemie, więc absolutnie to jest kierunek, do którego wszyscy zmierzamy.
Świetnie. I tak myślę, patrząc na kontekst tutaj systemów do ochrony danych, na pewno chociażby właśnie ta granulacja uprawnień jest tu ważna, o której wspomniałaś, ale myślę też, że jakby ten phishing może być tą furtką tak naprawdę do znowu ataków takich typu ransomware, o których rozmawiałyśmy w czasie ubiegłego odcinku. I takie, nie wiem, na przykład wykrywanie anomalii na systemach plików, że coś dziwnego się dzieje. Proste, co prawda, ale w sytuacji, kiedy na przykład system antywirusowy przepuszcza taki atak, to takie wydawałoby się proste, na przykład, nie wiem, honeypot, tak? Czyli wykrywanie jakichś tam zmian sygnatur plików. Może się okazać, że to jest właśnie ten element, który powstrzyma jakiś szerszy atak i na pewno takie elementy, które są w tych systemach kopii zapasowych, Są pomocne znowu, tak? Znowu gdzieś tam, tak jak powiedziałaś, w 100% zabezpieczyć się nie możemy. Trzeba spojrzeć, co zrobić znowu, kiedy ta kampania phishingowa, czyli te wędkowanie, tak, się powiedzie.
Jak najbardziej tak. Też biorąc pod uwagę absolutną większość w dzisiejszych czasach rozwiązań antywirusowych, to są rozwiązania, które bazują albo na sygnaturach danego pliku, albo na jego zachowaniu, ale nie bazują na korelacji. Czyli to, co wspomniałaś, jest absolutnie użyteczne tutaj, bo są pewnego typu cząstkowe zachowania, które jeżeli połączymy w jedno, jesteśmy w stanie zdefiniować jako atak. Czyli na przykład określony sposób dostępu do danych. Tak? Dostęp do danych w czasie. Czyli na przykład odczyty, zapisy w kontekście szyfrowania to będzie i to, i to skorelowane w czasie, typu dzieje się tyle odczytów i tyle zapisów, na przykład w czasie jednej sekundy albo w jakiejś mniejszej jednostce czasu. Więc to są rzeczy, które one się wydarzają, one są bardzo charakterystyczne dla tego typu zachowań, jeżeli mówimy tutaj oczywiście na przykład o szyfrowaniu danych. No i to jest coś, co można wykryć i to jest też coś, co można w danym momencie zatrzymać.
Dokładnie i tak myślę w tym kontekście, jak bardzo przydaje się sztuczna inteligencja, jak zaprzęgnięcie tej sztucznej inteligencji, jak na przykład w naszym oprogramowaniu do wykrywania tych korelacji, tych właśnie takich anomalii, tak, które wiadomo, że jakbyśmy chcieli jakby rozkładać na części, może się wydawać, że wszystko jest okej, ale już w korelacji jest to podejrzane, tak? I na pewno wymaga sprawdzenia albo jakiegoś alertu do administratora, który czy to będzie chciał wykonać jakąś akcję prewencyjną, czy też z automatu na przykład powstrzymamy rozprzestrzenienie się ataku.
I to jest bardzo, bardzo dobra uwaga, bo też i w dzisiejszych czasach sztuczna inteligencja, czyli połączenie też tego z machine learningiem, to jest generalnie cała wiedza i czas też przede wszystkim potrzebny na zebranie patternów zachowań. I tutaj tkwi siła, tak? Jakby wiemy, jak działa człowiek w kontekście konkretnych ataków. Tych ataków zebraliśmy tyle i tyle wzorów. Szansa, że będzie jakiś inny wzór, jest niewielka, bo zrobiliśmy już taki duży research, że generalnie uważamy, że mamy to i jesteśmy w stanie wykrywać właśnie większość zachowań takich nawet i nietypowych po stronie hakera, więc w tym zdecydowanie tkwi siła i w takim zrozumieniu, jak w ogóle ten atak wygląda.
Super. Paula, myślę, że my mogłybyśmy tak do wieczora sobie tutaj rozmawiać, bo jest <laughs> bardzo to ciekawe.
Zawsze.
Dzięki jeszcze raz, Rafał, za pyszną kawę. Jeżeli będziecie Państwo zainteresowani jakby szerszym spojrzeniem na temat, to oczywiście dokręcimy kolejne odcinki na temat phishingu.
Absolutnie.
Dzięki bardzo.
Dzięki.